Panie prezydencie, chciałam pana jeszcze zapytać o film pani Agnieszki Holland Zielona Granica.
Funkcjonariusze Straży Granicznej, którzy zapoznali się z tym filmem, przepraszam, użyli tego hasła znanego nam z czasów okupacji hitlerowskiej, kiedy, kiedy filmy propagandowe hitlerowskie pokazywano w naszych kinach, tylko świnie siedzą w kinie.
Tylko świnie siedzą w kinie, zakrzyknął pan prezydent oburzony najnowszym filmem Agnieszki Holland. Najwyraźniej pan prezydent Andrzej Duda jest też oburzony faktem i zazdrości, że Agnieszka Holland jest nieporównanie bardziej popularna i szanowana na świecie niż on sam. Ale z całą pewnością powodem tego chamskiego, nie bójmy się tego słowa, chamskiego ataku na widzów polskich i polskiego reżysera, polską reżyserkę. Za tym atakiem, nie bójmy się tego słowa chamskim, stoi coś więcej. Stoi strach pana prezydenta Andrzeja Dudy i całego jego obozu politycznego przed odpowiedzialnością za aferę wizową. Film bowiem Agnieszki Holland opowiada o drugiej stronie tej afery. O tym wszystkim, co zbudowane, co związane było z budowaniem most, budowaniem muru na granicy polsko-białoruskiej, z całą ogromną propagandą, która zmierzała do tego, byśmy dwa miliardy złotych wydali z naszych pieniędzy na mur na Białorusi, żeby PiS mogło zdobywać punkty poparcia, że rzekomo broni Polski przed emigrantami, ale dzięki temu murowi urzędnicy kumple Wawrzyka mogli żądać od Hindusów, Pakistańczyków konkretnej kasy za polską wizę. I do Polski, proszę Państwa, przyjechało pod rządami PiSu, wydali w ciągu ostatnich trzystu trzydziestu miesięcy ponad siedemset tysięcy wiz, ale już z tych siedmiuset tysięcy wiz trzysta pięćdziesiąt tysięcy jest w Polsce. I proszę Państwa, ten film opowiada o tym i tego PiS się e, boi, jakie ludzkie tragedie, jaki cynizm związany był z tym, e, całą tą akcją propagandową polskiego rządu i Prawa i Sprawiedliwości, która nie miała kompletnie nic wspólnego z obroną polskich granic przed imigrantami, bo PiS sprowadził do Polski najwięcej imigrantów w historii. Żaden nigdy rząd do Polski nikogo w takiej ilości nie sprowadził, co rząd Prawa i Sprawiedliwości. A jednocześnie budowali całą swoją retorykę na czymś kompletnie odwrotnym. I proszę Państwa, zapamiętajmy sobie, i panie Andrzeju Dudo, prezydencie Rzeczpospolitej, pamiętaj, wara ci od tego, na jakie filmy chodzą Polacy.
I nie są problemem Polski świnie w kinie, tylko złodzieje w rządzie. Złodzieje w rządzie, powtórzę, są pro- problemem Rzeczpospolitej, a nie świnie w kinie. A my Polacy, bo kochamy wolność. Kochamy wolność i dlatego buntowaliśmy się przeciwko carom, papieżom i wszystkim innym ludziom, którzy usiłowali nam narzucać coś, czego nie chcieliśmy. I dlatego potrafiliśmy walczyć przeciwko papieżom o Konstytucję trzeciego maja, potrafiliśmy buntować się przeciwko tym władcom, którzy byli dla nas niedobrzy i chcieli nam mówić to, co mamy robić, a czego my robić nie chcieliśmy. Bo Polacy to wolny naród. I piętnastego października, proszę Państwa, mamy szansę powiedzieć złodziejom w rządzie do widzenia. I zróbmy to.